Pan, co z tego? Pan, no scope, no scope. Dostał, dostał, dostał! Ej, dwieście pięćdziesiąt burka mam znowu! To ten gościu, wiesz to, nie?
Wiem, ale...
To o co ci chodzi?
Zamurowane jest wszystko.
O, a dobra, nieważne.
Ciekawe.
Ale mu powiedziałem wam, że będziemy obok, ominiemy.
Ej, patrz, wszystkie nie miał na sobie! To nie ferki mają.
Ferką dostałem głowę. Ej, nie, pistol, sorry, pistol, Glock. Slat to jest.
Głowę dostał.
To?
Leży.
No, nie, ja nie żyję, więc.
A z tym sto sześćdziesiąt burka umarły?
<laughs> Nie.
Głowa, leży kolejny.
Nice. Slat, gdzieś ma tam bazę pewnie.
Ej, dwieście burka mam!
Tu uciekaj, wytepuj.
dwieście dwadzieścia dziewięć mam dokładnie.
Uciekaj. Uciekaj i ten, chowaj się.
Ja tam jeszcze ten lód leży, idę po niego.
O Chopiny. W ogóle mam kół, kół do auta od chuja.
Więc teoretycznie jakby przejęli na początku wipe'a tyle, co tyle raczaków i meteorów, tak wiesz, w poniedziałek na przykład, gdzie już ludzie nie grają, no to mieliby tyle cek już w, na przykład jutro, no nie?
Dobrze, Darksin, powiedziałeś.
Ty, bo Cap Capone, Capone już co ten, mury buduje, a dopiero go tu nie było.
No Miciu mu takiego scope'a zajebał.
No. A kurde, jak ja tu biegam, to już nie wybiegnie.
Ej, tutaj jak tysiąc lutów leży. Zabiłem jednego chłopka, co się leczył. Tysiąc lutów mam. O ja jebie, trafiłem.
Ledowo drugi raz to wygrał.
No bo mają wyspę, no nie, oni mają najwięcej punktów.
Dobra, dwóch typka znowu leży. Ej, mieli ammo, nie mieli ammo do pistola, chłopie, serio? Ej, dwieście pięćdziesiąt burka mam znowu!
Co jest? Masz jak wytepać?
No nie. Dobra, walę to się burka.
Nie masz hełma?
Nie mam, nie mam typeku w ogóle. No kombat mam.
Ma, tepam do ciebie.
Będę jego bohaterem.
Do kogo?
Ej, dwóch typa tu się strzela.
A widzę, no.
Z głodu ginę, by the way, nie? Musi być szybka akcja.
Jakiś kolejny Bumble to jest. Bumble ucieka przed łukiem. A widzę tego z łuku.
I to ma.
Schował się. Od drugiej strony go. Co, bierz go?
Jednego. Drugi jest, jest drugi, jest drugi.
Drugi może być. Ja raszuję go z makiem.
Mam wszystko.
Leży? Nice. Dobra, bo tamten Bumble tam biegnie już na tego kontrola. Kontrol jest mój. A nie, jednak biegnie gdzieś tutaj.
To. No ja pierdolę.
Lipa, no bez kitu.
Ja na sobie mam trzy.
Ej, chodź tu, pa, patrz to.
Ej, sto siedem na... Ej, osiemdziesiąt blue, sto tego, sto burka.
Czekaj.
Kozak.
Na sobie?
Pa. Oni będą musieli tędy wbijać i pa. Otwierasz se klapę, pyk, pyk.
Czekaj.
Nie ma.
No macie do, skrzy do skrzynki.
No to postaw gdzieś, byle gdzie.
Ja pytam burek burz. Skacze tu ktoś.
Wkładaj ten burek do łóżka i wy, wy, wybiegamy.
No to ja muszę sobie postawić łóżko. Każdemu włożyłem.
A wybiegniemy na tego gościa, co?
Rozplatowywuję.
Wybiegniemy na niego.
Go, chodź misiu.
Jakiś bambik.
To jakiś bambol.
Dobra,
No dobra.
Ci gdzie są?
chodźmy już.
Bagietcą.
Tylko sobie wezmę jeszcze jedno.
Są w bazie.
To jest to?
Tak.
Ej, typek tu jest. Jakiś. W głowie.
Bambik to.
Ej, kolejny tam był gdzieś.
W którym miejscu to walimy? Gdzie to walić? Gdzie oni otwierają? Tu gdzieś chyba, no nie? Pode mną. Tu.
Ta. Masz cekę? Co?
Tam skoczyłeś?
Ja nie mam, bierzcie wy.
No to...
O. Chcę.
Mhm.
W którym miejscu to mają? Tu gdzieś chyba, no nie? Tu bardziej, pod tym.
Jak skoczyłeś? Hej. Tako?
W tym miejscu.
No gdzieś tam, bo te krzyżaki tak dziwnie idą. Na pewno nie mają.
No bo te właśnie krzyżaki możemy tu trafić. Tu mogą być krzyżaki w tym miejscu, o, bo tutaj też robili. I tu może być gdzieś. Tu gdzieś skrzynki otwierają właśnie.
O kur... Jak tam wskoczyć teraz?
Nie, no sam dół jestem. Masz jeszcze cekę, nie?
No ja mam cekę, tej, spadłem tu.
Hop, biegnie na...
Ej, widzę tu, widzę tu w ten, na tym okienku są dwóch typa.
Bambiki są.
Zamknęli.
Bambiki na daleko.
Jak tu wskoczyć do góry?
Nie wiem, no. Czemu to z samego dołu wchodzi?
No bo...
Nie wiem, od, do drugiej strony musisz przebiec teraz. Nie przebiegniesz tędy, musisz do drugą stronę w ogóle.
No to chodź jest.
No.
Naokoło.
I tu po betonach wchodzisz na skałę, wskakujesz potem z tym i jesteś na górze.
A niech se żyją.
Nie wiem, tu chyba będziemy plantować.
Skąd?
Tu mi się wydaje, że może być tu git. Weź tu może.
Bo sprawdzałeś betony?
Ty tam lód leży, ty skala ogólnie.
Jest ty.
Są łóżka.
Dwóch!
Leży.
Łóżko są?
Co? Jak oni? To są z pompy, cześć?
Leży.
To są z pompy i żyje debil.
Łóżka,
Kurde, jak tam wskoczyć
Mam...
łóżka, łóżka klepie.
teraz?
Max z niego wypadł.
Sklep, sklepane.
Totem, totem, totem.
Totem jest.
No co?
Otwórz. O, nice.
Mamy.
A cekę? Coś tu było?
Jest, jest D to.
D to jedno.
Dolki jakieś.
trzydzieści dziewięć. I wiem, od razu wyjmują.
D, y, dwieście czterdzieści bura jest.
Ja jadę. Weźcie do jednej skrzynki to włóżcie.
Typy strzelają.
To wodro, wodro włóżmy.
Wodro włożymy, no spadamy.
Tu jeszcze jakieś, kurde, nie wiem. Tu jeszcze jakieś temki są.
To jakiś śmieci. Głowę dostała. Co jest?
Co było?
Ty chopping power kolejny. Wkładam tą jedynkę.
Daj, daj mi.
To już może.
No.
No nic nie było.
A jaki był chopping wtedy stoi?
Jedynka. O.
Jest chopping? Tak, jakiś.
Legendarny movement speed. Kozak.
No daj.
Masz. Weź to sobie wziąć.
Daj te ulepszenia burki, ja to będę wytepywać.
No. O, czekaj. Ej, patrz co mam. Na kask. Weź to wszystko.
O chuj. To robię.
Jest?
Cio.
Masz.
Czemu, czemu cały czas wypada scope do jebanych tej...
Nie wiem.
Do...
Tu jest, tu jest plujka.
Gówno widzisz tak naprawdę. W górach może być. Plujka go goniła, by the way.
No to zbieg na dół.
Jest tu, tu, tu biegnie na polance, gdzie kapona kiedyś się dawaliśmy. Koło tego punktu, do punktu biegnie tego. Nie no proszę, mogę kamikazę, pobiegniesz po lód.
Czy pewnie, że możesz też możesz ograniczać lolek.
No, lód będzie ciężko. Ten. Gdzie on już jest?
Tutaj.
Boże, to on tą bazę pewnie ma tu z maszynami.
Człowieku, prawie, prawie helką go przejechałem. Ej, helką się rozwaliłem.
Przeleciałeś go prawie, mówisz?
Rozwaliłem się helką.
Gruba akcja.
Serio?
Ta.
<laughs>
Właśnie słyszę, wybuchu.
Dobiłem jednego. Żelazo. Beka.
I ro...
Lolek.
Wszędzie żelazo po...
Wal pod siebie.
Wale, wale.
Tylko jak pod to będzie żelazo, to będzie trochę lipa.
No.
No.
No i ciul.
Co jest?
Co, na sześć rakiet pójdzie?
Mm, nie wiem, chyba nie. Ale jest lekko bite. Nie wiem.
Testuję. Crash test, czy nie?
Czekaj chwilę. Tu jest drewno.
No i co?
Co to daje?
<laughs> Nie będę na to drewno sadził.
<laughs> Cię pojebał gostek.
<laughs> Dobra, walę rakiety w to.
Mam czy to nie będzie pusto. Aha.
E, dobrze idzie.
<laughs> Idzie lecieć po seki.
No chyba będę musiał polecieć właśnie.
E, szybko. Co jeszcze jedno pójdzie.
Oj, to ja bym już tych rakiet nie walił teraz. Tylko nie, niech ktoś po cekę poleci.
Ktoś się, ktoś się lije, bo tylko ja umiem latać.
Coś. <laughs>
PogChamp.
No.
Zostało? Czy zostać z nim? On ma rakietnicę zostanę chyba, co?
I nie wiem, czy dawać wam rakietnicę, czy zostać z nią.
Nie no, zostań z nią.
O. Nie wiem, lecieć z nim, czy zostać sobą?
Przecież nikt się na, nikt się na dach leci. Przecież kto mu to na dach wejdzie?
Skitaj się.
Stary gdzieś biega.
A, Miciu, dobra, wiem kto to. Te ruskie, co przybiegły, nie? To ten, ten co pisze teraz, znaczy. To Don Car.
Musi być noc. Ja nic nie widzę.
No leć góra w takim razie, no i to czekamy.
No w sumie trochę widzę, ale... Weź posuń się, żebym cię helką nie jebnął.
Jestem w dziurze, nie mogę stąd wyjść.
Zajebiście.
Więc... Postaw mi tu cekę.
Czekaj, tą helkę przestawię może.
No może do elektry wrzucić było bezpieczniej, czy co? Czy nie?
Postaw je, po prostu zaplantuj.
Jeszcze jedną też chcesz od razu?
Nie no, tą drugą to jest...
Łap do góry. Łapiesz?
No.
Mhm. Chyba jednak nie, co?
Dobra, y, w ogóle bo powiedziałem drewno walmy to.
Mówiłem, mówiłem, totem jest tutaj.
Powiedzieliście dlaczego.
Tu jest totem, gościu, wiesz ty, nie?
Wiem, ale...
To o co ci chodzi?
Zamurowane jest wszystko.
O, ale dobra, was.
Czekamy.
Ale powiedziałem wam, że walniemy obok i pominiemy.
Ej, patrz, wszystkie miał na sobie!
Ta, tysiąc burka ponad.
Co jest? tysiąc dolków mam, znaczy sześćset sześćdziesiąt dolków mam.
Tam są skrzynki.
No i G B S.
Dobra, se ten zajdę. Not autorizat, a to tu będzie autoryzat. Jak to nie będzie autoryzat, to dobra, jest w dupie jeszcze bardziej niż wy. <laughs>
S?
Nie ma tu wejścia. Znaczy nie ma z tej strony.
Jak to jest autoryzat?
Kurde.
Jest autoryzat. Patrzę sobie tu, a, tu zamurowane też jest, dobra.
Wszystko pomurowane.
Ale jest w dupie.
Tam, no tam nie wejdziemy. Ale mam, co masz na sobie teraz?
Ja dwieście burka, tysiąc tłuszczu i dwa te yy, chipy.
No to ja mam siedemset do, mam siedemset dolków, tysiąc burka, trzysta blue i dwieście greena.
piętnaście.
Czemu to jest najlepsze no ty śmieciu?
Trzeba
Za, za murem są.
I co, Raid?
Nie ma tam wejścia.
Oła!
Kurwa.
Leży.
Są na P P S no.
Don Carlo, by the way.
Carlo cię zabił?
Nie, ja zabiłem. Kombat mam.
Tam są.
Nie są.
W środku.
Pistolet ktoś nawala. Słyszę jak biega. Leży kolejny. Leży kolejny. Leży kolejny.
To co jest?
Mieli tam.
Czemu Don Carlo teraz wiem? Czemu on Glock, Glock z niego wypadł ogólnie? Śmieszne trochę.
A, a
No kombat mam jeszcze, na silku.
Jeszcze z piętnaście sekund, sześć sekund ma jeszcze.
ile masz ból?
Mam dwieście siedemnaście.
Nie pytapujesz tam?
Nie mam poma nawet. Nade mną jest.
Stepnij. To pakiet.
Leży kolejny.
Weź na chwilę nie strzelaj, bo kombat ci schodzi za chwilę.
Spróbuję odbiec.
Mm.
Zapajcie.
Znając moje szczęście na tepanie do kogoś przy fightach, dostanę pizdę po sekundę po tepnięciu.
Może to masz minus środek i w plecy.
Kogo ja zabiłem w ogóle? Ten Karlak i jego Rusków jeszcze. Gdzie?
Na hangarach stał.
Co gadasz?
A serio, mam dwóch F R, dwóch F R players. A widzisz, biegnie jeden.
A.
Ale to sprząt.
Leży.